W Szkocji rozpowszechniona jest uprawa truskawek, realizowana przede wszystkim w tunelach foliowych i prowadzona w systemie bezglebowym. Zaletą takiego systemu uprawy jest łatwość, z jaką można zbierać owoce. Wprawni zbieracze są w stanie zebrać do 400 kg owoców w ciągu 8-godzinnego dnia pracy. Podczas zbioru owoce są jednocześnie sortowane. Te gorszej jakości, zbyt drobne lub zniekształcone odrzuca się do oddzielnych pojemników. Pracownicy zobowiązani są też do zrywania owoców nie nadających się do sprzedaży i otrzymują za to również wynagrodzenie. Jak zorganizowany jest zbiór truskawek, opowiada Marek Chorobiński, kierujący pracą na jednej ze szkockich farm.
Podczas zbioru staramy się, żeby wszystkie owoce, które są dojrzałe, zostały zebrane. Praca superwizorów polega na tym, aby dopilnować, żeby nie zostały na krzaczkach, na sadzonkach żadne truskawki, nawet te uszkodzone. Z tego też względu pracownikom płacimy za pierwszą klasę owoców, za drugą klasę owoców, ale również za odpady. Po to, by bardziej ich zmobilizować do tego, żeby zabierali z rządków wszystko i by rządki były czyste. Tak więc zwracamy uwagę na to, by truskawka była o odpowiednim kształcie i rozmiarze. Takie truskawki trafiają do klasy pierwszej. Natomiast mniejsze truskawki, czyli w tym przypadku akurat poniżej 25 mm, muszą być zebrane już do klasy drugiej. Tutaj, jak widać, mamy właśnie odpad. Jest to jakieś uszkodzenie. To też pracownicy muszą zebrać. Zbierają to do wiaderek, po czym supervisor sprawdzający rządek zwraca uwagę na to, żeby w rządkach było zupełnie czysto, tak? Na co jeszcze zwracamy uwagę? Nie wolno łapać truskawki palcami, łapiemy tylko za szypułkę. Urywamy szypułkę o długości centymetra i wkładamy truskawkę do panetki. Chodzi o to, żeby truskawka nie była uszkodzona palcami, gdzie przy wysokich temperaturach jest to bardzo łatwo zauważalne po kilku godzinach leżakowania w chłodni.
System uprawy truskawek na stelażach ułatwia zbiór. Owoce są dobrze widoczne, a pracownicy mogą je zrywać w pozycji stojącej.
Zbiór truskawek, jak również inne prace w gospodarstwie wykonywane są akordowo. Nadzór nad tym jest ułatwiony dzięki systemowi, poprzez który szybko zliczana jest ilość owoców zebranych przez pracowników, jak również wykonywane przez nich inne czynności.
Na naszej farmie zbiór zorganizowany jest w taki sposób, iż każdy pracownik posiada swój kod identyfikacyjny z imieniem i nazwiskiem. Skanujemy ten kod, sprawdzamy truskawki, które przyniósł nam pracownik pod względem jakościowym. Jeżeli wszystko wygląda w porządku, na skanerze wybieramy klasę numer 1. Skanujemy skrzynki klasy pierwszej. Pracownik odkłada je na wyznaczone miejsce, gdzie w dalszym procesie będą one ważone. Jeżeli podczas procesu ważenia okaże się, że coś jest nie tak, czy to z jakością, czy to z wagą produktu, po kodach kreskowych, które są umieszczone na skrzynkach, możemy dojść do tego, który pracownik to przyniósł i zwrócić mu uwagę przy następnym zdawaniu truskawek, żeby poprawił czy też jakość, czy też wagę produktu, by przyniósł więcej lub mniej. Druga klasa, która nie jest pełna, pracownik zbiera tak długo, aż skrzynka będzie pełna, więc to nie zostało zeskanowane, zabiera ze sobą z powrotem do tunelu, tak?
Mhm.
Następnie skanery zanosimy do biura, gdzie zgrywane są dane na komputer i program wylicza ilość skrzynek zebranych na każdym polu dla każdego pracownika oraz czas pracy, który był potrzebny na wykonanie tego i przelicza względem stawki, którą ustalimy za dany dzień, ile dany pracownik zarobił.
Dzięki temu, że pracownicy są rozliczani akordowo, sami narzucają sobie tempo pracy. Przy zbiorze truskawek, nawet gdy zostaną one odstawione na punkt wagowy, nie pozostają anonimowe i w przypadku wykrycia jakiejś nieprawidłowości łatwo można dotrzeć do pracownika, który zbierał owoce do danej skrzynki. W ten sposób można też łatwo sprawdzić, jak pracują poszczególne osoby zatrudnione w farmie. A gdy wykonywanie jakichś czynności okazuje się zbytnio pracochłonne dla którejś z zatrudnionych osób, zlecić jej wykonywanie innych prac.
Taki system ułatwia zarządzanie pracownikami. Okazuje się bardzo dobrym i szybkim rozwiązaniem przy wyliczaniu wynagrodzeń dla pracowników, czy też zliczania ich czasu pracy.
Kładziemy 75 skrzynek na paletę, po czym są one wywożone wózkiem widłowym do chłodni. Staramy się, by proces między zebraniem owoców a dostarczeniem ich do chłodni był krótszy niż jedna godzina. Zazwyczaj jest to około 30 minut, tak by zachować jak najdłużej świeżość owoców i ich przydatność do spożycia.